Z przyjemnością prezentuję Państwu kurs e-learningowy Microsoft Word. Kurs ma na celu przybliżenie obsługi najpopularniejszego edytora tekstu należącego do pakietu biurowego Microsoft Office. Kurs podzielony jest na 6 pakietów, z których każdy poświęcony jest oddzielnej tematyce, a wszystkie z nich tworzą bogate kompendium wiedzy pozwalające na jak najefektywniejsze wykorzystanie programu Microsoft Word w codziennej pracy. Pakiet pierwszy to wstęp do programu Microsoft Word i są w nim omówione takie zagadnienia jak menu programu Microsoft Word, widoki, praca z wieloma oknami jednocześnie, drukowanie dokumentów oraz zapisywanie dokumentów. Pakiet drugi poświęcony jest podstawom pracy z tekstem. Dowiemy się z niego, jakie są zasady wprowadzania i pracy z tekstem, jak formatować tekst oraz jak go kopiować i przenosić. Następnie zostanie omówiona praca z akapitem oraz sposoby dodawania punktorów i numeracji. Ostatnim tematem tego pakietu są szybkie części. W pakiecie trzecim, praca z dużymi dokumentami, dowiemy się, jak formatować tekst przy pomocy styli, jakie są rodzaje i jak wstawiać przypisy, stronę tytułową, nagłówek i stopkę. Dowiemy się, czym są zakładki, odsyłacze i hiperłącza oraz jak korzystać z motywów i szablonów. Pakiet czwarty, wstawianie obiektów w programie Microsoft Word. Pakiet ten nauczy nas, jak wstawiać tabele, obrazy, kształty, jak wykonywać zrzuty ekranu oraz jak wstawiać grafiki Smart Art i wykresy, a także jak wykonywać spis ilustracji. Pakiet piąty, korespondencja seryjna, odpowie nam na pytanie, co to jest korespondencja seryjna i jakie są zalety jej stosowania. Nauczymy się w nim, jak przygotować elementy korespondencji seryjnej, aby na ich podstawie utworzyć list, zaadresować koperty czy przygotować etykiety adresowe. Pakiet szósty, recenzowanie dokumentów, czyli praca w grupie, omawia, czym są komentarze, opcja śledzenia zmian, jak ograniczyć możliwość edytowania dokumentów oraz jak porównać i scalić kilka wersji dokumentów. Szkolenie udostępnione jest na bardzo intuicyjnej platformie, gdzie to, ile czasu poświęcimy na naukę i kiedy będziemy się uczyć, zależy tylko od nas. Do korzystania ze szkoleń na naszej platformie wystarczy dowolne urządzenie, które ma dostęp do internetu. Każdy z pakietów to nie tylko teoria, ale również filmiki instruktażowe, gdzie lektor prowadzi nas, pokazując krok po kroku, jak wykonać poszczególne operacje. W każdej chwili możemy zatrzymać lub cofnąć, jeżeli coś było dla nas niejasne, i obejrzeć jeszcze raz. Dzięki temu każdy indywidualnie może dostosować tempo nauki do swoich potrzeb.
Najlepsze szkolenia oprócz ważnych informacji muszą dawać uczestnikom możliwość sprawdzenia, czego się nauczyli. W każdym z pakietów znajdują się testy pozwalające sprawdzić w praktyce zdobytą wiedzę. E-learning to rozwiązanie, które znajduje wiele zastosowań i z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością. Nasze szkolenia dzięki połączeniu intuicyjnej obsługi, ciekawym praktycznym przykładom oraz testom sprawdzającym wiedzę spełnią oczekiwania nawet najbardziej wymagających. Zapraszam i życzę owocnej nauki.